Już dwa poważne wypadki drogowe odnotowała od początku tego roku dębicka policja, w tym jeden ze skutkiem śmiertelnym. W analogicznym okresie tamtego roku tych wypadków było więcej.
Ten jeden wypadek śmiertelny z tego roku to jest wypadek z drugiego stycznia z Dzwonowej, gdzie kierujący ciągnikiem rolniczym wjechał do rowu i, i tam go ciągnik przygniótł, więc, więc to tego rodzaju zdarzenie drogowe ze skutkiem śmiertelnym. Drugi był wypadek w Głowaczowej, gdzie doszło do, na skrzyżowaniu doszło do zderzenia pojazdów do, po wyniku nieustąpienia pierwszeństwa przejazdu. Kierowca nie zastosował się do znaku stop.
Policjanci apelują do kierowców o czujność i obserwowanie drogi, do niechronionych pasażerów ruchu drogowego o noszenie odblasków.
Generalnie cały czas problemem jest to, że piesi, rowerzyści nie są odpowiednio widoczni na drodze. Tak naprawdę od nich wiele tutaj zależy. Chodzi o to, żeby byli, dali szansę kierowcom, żeby zostali dostrzeżeni przez tych kierowców. I tu naprawdę duże, duże pole do popisu dla pieszych, dla rowerzystów. Po prostu, żeby się tak właściwie oznakować, tak właściwie oświetlić na drodze, żeby być widocznym. Czyli piesi, prawny obowiązek używania elementów odblaskowych, jeżeli poruszamy się po zmroku, poza obszarem zabudowanym, na drodze, na której nie ma chodnika. Natomiast co do rowerzystów, oświetlenie roweru przede wszystkim, białe światło z przodu, czerwone z tyłu. Takie bardzo prosta rzecz, a może uratować życie. Kierowcy generalnie, no żeby rozglądać się, jeżeli jedziemy, śledzić otoczenie drogi, czy gdzieś nie do drogi, do przejścia dla pieszych, nie zbliża się pieszy, załóżmy do, na przejazd na, dla rowerzystów nie wjeżdża rowerzysta. Jeżeli, przypomnę, jeżeli skręcamy w drogę poprzeczną, mamy obowiązek ustąpić pierwszeństwa i pieszemu, i rowerzyście, który, który przekracza tą drogę w rejonie skrzyżowania, pomimo że nie ma nawet przejścia dla pieszych.
Dostosujmy więc swoją jazdę samochodem do panujących warunków drogowych, które ze względu na marznące opady deszczu, oblodzone drogi i gorszą widoczność są obecnie bardzo niekorzystne.